Cześć! Mam na imię Julia i samotnie przemierzam Brazylię. Fascynują mnie mało znane zakątki Brazylii, a celem mojej wędrówki jest zgłębianie wiedzy, zrozumienia i zachwytu nad życiem. Pokażę Wam Brazylię, jakiej nie znacie. Nie z perspektywy turysty, lecz kogoś, kto stał się częścią jej codziennego rytmu. Przede mną wiele kilometrów i ogrom przygód. Zasubskrybuj mój kanał i przeżyj tą podróż razem ze mną. Po wieczornej posiadówce z Roberto i innymi kierowcami nockę spędzam klasycznie, przy stacji benzynowej. Jednak tym razem budzi mnie niespodzianka.
Ej, pierwszy raz mam gościa takiego w namiocie. No już. Mi się właśnie wydawało, że tutaj w nocy się jakiś pies walnął przy namiocie. Się oparł, a teraz widzę, że on tutaj rano leżał faktycznie. No i on tutaj wszedł na chwilę, ale ja już się zbieram, więc to są takie momenty zawsze, gdzie ja bym chciała te psy po prostu wziąć ze sobą jakoś i się nimi zaopiekować. Jest ciężkie zawsze, a jedynie mogę mu powiedzieć kilka dobrych słów, go pogłaskać i dać mu coś do żarcia.
Kiedy składam namiot, pies kręci się wokół. Biorę jego łeb w ręce i wyszeptuję mu na ucho kilka mocnych zaklęć. Po czym zakładam plecak i ze łzami w oczach ruszam przed siebie. Z Roberto zatrzymujemy się dopiero na obiad.
Tutaj jest taka restauracja i tak wygląda, że możesz sobie nałożyć to, co chcesz. Tutaj masz kawę, tam bierzesz sobie talerz, sałatka, arbuzik. Tutaj pani normalnie się pytała, żeby wysmażyć jajko, jeżeli chciałeś jajeczko. I tutaj sobie po prostu nakładasz, co chcesz. To jest dynia taka gotowana, ryż, fasola, no to jest obowiązkowe. Tutaj to tak naprawdę nie wiem, co to jest, ale sobie nałożyłam. Fasola też obowiązkowe i kurczak. A wszystko właśnie zajebiście takie gotowane na drewnie, nie? To też mega fajnie wygląda i właśnie możesz się obsłużyć tak, jak chcesz.
Restauracje typu self-service są tutaj bardzo popularne.
Patrzcie, tutaj taki owoc, tylko że on jest trochę mniejszy niż normalnie. Karza manga oni to nazywają, ale Indianie, u których byłam w Ekwadorze, oni to nazywali manga japonesa, czyli japońskie mango. Jak ktoś jest analfabetą w Brazylii i gdzieś patrzy, jak napisać, że to N odwraca i robi takie i rosyjskie z tego. To jest mega często się to zdarza. Kojarzycie tabakę, co w Polsce mamy, no to oni tutaj też używają. To się nazywa H P i to jest ciekawe, że na takich stacjach po prostu sprzedają, nie wszędzie, ale są takie regiony, gdzie jest bardziej popularne. Różne typy H P, na przykład tutaj jest też z kawy, Z pomarańczy. I właśnie mega ciekawe takie za pięć reali można kupić sobie taki malutki naparsteczek tego. To dość dużo ludzi tutaj używa generalnie w Brazylii. Ale jest jeszcze jedna rzecz, z której mega się cieszę, a mianowicie dostałam od pani, poprosiłam ją właśnie o ten owoc, czy mogłabym, e, czy mogłaby dla mnie urwać. No i urwała mi trzy. Jeden jest dojrzały i dwa chyba są niedojrzałe, ale właśnie muszę je spróbować.
Wspomniałam o analfabetyzmie. W Brazylii trochę ponad pięć procent społeczeństwa nie potrafi pisać i czytać. Jednak problem sięga dalej. Aż dwadzieścia dziewięć procent Brazylijczyków to analfabeci funkcjonalni. Potrafią czytać, ale nie rozumieją tekstu. Wyobrażacie sobie, jak wpływa to na ich codzienne życie?
Pani powiedziała, że jest lepsze bez skórki. A jest to mega podobne do tego, co jadłam u Indian generalnie. Taki smak trochę słonawy, trochę jak warzywo. Troszkę słodki, soczysty. Bym porównała to do takiej słodkiej kalarepy, ale prawie mam pewność, że to jest to samo ze względu na pestkę, która tutaj jest. To był dla mnie punkt referen- referencyjny, bo ja już o tym owocu słyszałam kiedyś. Ta pestka jest taka niewyraźna, jak się ją obetnie, nie można dokładnie tej pulpy wybrać z tego. Nie jest to coś, co bym jadła codziennie, aczkolwiek smaczne. Już obgryzłam tą końcówkę w celu pokazania wam pestki. O, obczajcie, taka dziwna pestka. Po prostu wychodzą takie kłaki jakby, ale to jest dość e, łykowate, takie sztywne. No więc mega specyficzny owoc. Cajá manga, a w Ekwadorze manga japonesa. Tu Państwo też sprzedają arbuzy, jak ktoś chce sobie kupić na podróż, bo też jako e, deser jest arbuz, ale przepyszne one po prostu były. A tu jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam pokazać. Pendrive i gravado. To jest pendrive, gdzie po prostu już jest jakiegoś rodzaju muzyka nagrana na nim. No i dużo kierowców używa sobie w samochodzie, wkłada w U S B i po prostu sobie słucha. No ale wiadomo, że to jest takie pirackie, nie? Ale to jest mega, mega popularne w Brazylii. Normalnie można kupić na stacjach benzynowych, w jakichś właśnie restauracjach bardzo często tego typu obiekt pendrive i gravado. W ogóle też właśnie po portugalsku, jak oni mówią, tak jak pendrive, to oni dodają to i na końcu, na przykład interneci albo Frankfurci.
Najlepszy jest i tak bradzi pić. Po obiadku ruszamy dalej, a Roberto ma dla mnie zagadkę.
Que significa Cuiabá,
Eu não sei, mas na qual idioma?
na linguagem tupi-guarani. <laughs> Tem uma piada através dessa... dessa, dessa é,
Je? Qual é?
não, piada, mas não mais corta. A piada se fala assim, ó. O nome Cuiabá, na linguagem tupi-guarani, Iabá significa mundo. E o resto do nome, Cu, é cu mesmo, cu do mundo.
Zatrzymaliśmy się tu z Roberto na takie coś, co się nazywa salada di frutas, ale to nie ma z sałatką za wiele wspólnego, bo oni walą do tego mleczko skondensowane, mleczko w proszku i jeszcze co tam sobie może dusza zapragnąć. Plus oczywiście są te owoce, więc wychodzi tak naprawdę taki deser. Ale tak sobie pomyślałam, że po prostu wszędzie muszę brać tą kamerę, bo tu jest pełno kotów w tej restauracji. Facet mówi, że tu jest z trzydzieści kotów, więc wróciłam, bo jeszcze muszę napełnić wodę. I naprawdę ja tutaj tych kotów widzę może z pięć, ale jeden do mnie przyszedł i się ze mną bawił dość długo. No i to jest mega przykre w ogóle właśnie, że tyle jest zwierząt opuszczonych. On mówił, ten facet, że tutaj mieszkała kobieta, która wszystkie zwierzęta zbierała z drogi. No i potem się przeprowadziła, no i te koty zostały, nie? Ale widzę też, że jest taki kot, który jest mały, ma zaropiałe oczy. No i chciałoby się tym zwierzętom wszystkim pomóc. Ale jak, nie? No i wymyśliłam, że na następną wyprawę wezmę sól fizjologiczną, albo nawet może kupię, bo jeszcze trochę tej wyprawy zostało, żeby móc takim zwierzętom właśnie przemywać oczy i co tam mają, żeby po prostu im jakoś ulżyć. I myślałam nad wzięciem takiego wiaderka silikonowego składanego, żeby na przykład niektóre psy myć na tych stacjach benzynowych. <laughs> Pomysły naprawdę no, z innego świata, ale po prostu no tak by się coś chciało dla tych zwierząt zrobić, a nie za bardzo można co, nie? No tu właśnie jedna z tych kotek, tych, co mega się... No co jest? To ja jestem. Przed chwilą ze mną ten kot spędził dziesięć minut na krześle, mi łażąc po girach.
To dobry moment, aby wspomnieć, że od teraz możesz wspierać mnie na Patronite. Dołączając do grupy patronów, pomożesz także bezdomnym zwierzętom. Mam już na to kilka pomysłów, a razem możemy więcej. Sprawdź, jakie nagrody przygotowałam dla moich mecenasów i dołącz do nich. Na maksa dziękuję.
To jest ten mały taki z zaropiałymi oczami. Ale widzę, że chyba ogarnął, jak się czyścić już, to, to jest duży plus, nie? No co? Przyszłam tu kupić kawę od pana, ale miałam tylko albo stówę, albo dychę. No i pan powiedział, <laughs> że mam sobie tą kawę zabrać. I dałam mu...
Vou, vou usar agora, que ela me deu de presente.
Dałam mu taki wisiorek, który mam tutaj yy, właśnie z łapką z innych światów. Bo to jest ręka, która leczy w ogóle. I pan się mega ucieszył i tutaj montuje do swojego kolczyka.
Symbol wisiorka znacie z mojego logo. Przedstawia on otwartą dłoń ze spiralą, znak uzdrawiającej energii. To nie jest talizman z magiczną mocą, choć kiedy daję go w prezencie, wkładam w niego pewną intencję. Jednak przede wszystkim jest to przypomnienie, że mamy w sobie siłę, by leczyć siebie i innych na różne sposoby. Dałam mu ten wisiorek nie tylko dlatego, że podarował mi kawę, ale też dlatego, że jego energia wniosła coś dobrego do świata, a jego postawa stała się dla mnie kolejnym powodem, by wierzyć w ludzi. Ta zawieszka, ta ręka, która leczy, to mój upominek dla dobrych ludzi, którzy szczególnie pomagają mi na trasie. Mecenasom niektórych z progów na moim Patronite też odwdzięczam się między innymi właśnie takim wisiorkiem.
Aí.
Ai, que show! Qual é o seu nome?
João Paulo.
Julia. Prazer, obrigada também.
Obrigado, viu? <laughs>
Ej, słuchajcie, przed chwilą widziałam na drzewie ogromną arę. Tutaj to się nazywa arara. Niebieską, arara azul. Pierwszy raz widziałam, już widziałam czerwoną w naturze, ale niebieskiej nigdy nie widziałam. Jestem mega podjarana.
Arara hiacyntowa, czyli arara azul, to największa papuga świata. Zachwyca swoim intensywnym niebieskim umaszczeniem. Co ciekawe, to jedyna papuga, która potrafi otworzyć orzech kokosa. Niestety, jest ona zagrożona wyginięciem, a w naturze zostało ich jedynie około sześć tysięcy pięćset. Fakt, że zobaczyłam ją na żywo, przypomina mi, jak niezwykle istotna jest ochrona przyrody i że istnieje wiele gatunków, których, jeśli o nie nie zadbamy, kolejne pokolenia będą mogły zobaczyć już jedynie na zdjęciu.
Ej, obczajcie, jakie ryby tu są. Metr sześćdziesiąt długości. Pirarucu się nazywa ta ryba. One są typowe dla Amazonas, ale tu jesteśmy w stanie Goiás, ziomek je hoduje w stawie.
Pirarucu to jedna z największych słodkowodnych ryb na świecie. Może ważyć nawet do dwustu kilogramów i żyć naturalnie aż dwadzieścia trzydzieści lat. To prawdziwy olbrzym amazońskich rzek, który od wieków jest ważnym źródłem pożywienia i częścią lokalnej kultury.
Ja jestem w szoku wielkości tej ryby, naprawdę. To jest niesamowite. Dla, dla porównania, zobaczcie, tu jest moja noga, nie?
Roberto zaprosił mnie na degustację tej ryby dzisiejszego wieczora. Jestem bardzo ciekawa, bo ponoć jest to jeden ze smaków tych regionów, którego nie można przegapić.
Wieczory na postojach tirów.
W podróży autostopem uwielbiam to, że codziennie oglądam zachód słońca w innych okolicznościach.
Słuchajcie, byliście już kiedyś w restauracji w piżamie? Ja nie, ale dzisiaj będzie mój pierwszy raz. Bardzo lubię tego kwiata. E, Bougainvillea. Primavera, czyli wiosna się nazywa. Tu właśnie zasadziłam sobie dwa przy chatce. Mega klimat tutaj jest w ogóle. Roberto już za-, zajął nam stoliczek. I tu do góry proszę, arara czerwona. Tu jest w ogóle taki myk, bo teraz dostaliśmy taką kartę. Oni bardzo często w Brazylii nabijają właśnie na kod kreskowy, co się kupiło i potem jakby przy opuszczeniu knajpy się płaci. Ale widzę, że tu jest peski i pagi. Nie? I to oznacza, że można sobie tu samemu złowić rybę i po prostu za nią zapłacić. To jest mega interesująca opcja. I w sumie to nie jest pierwszy raz w Brazylii, gdzie widzę coś takiego.
Ryba faktycznie była przepyszna. Jednak do przespania zostało mi już jedynie pięć godzin.
Właśnie się obudziłam sama, bez budzika, bo jakiś tir taki głośny przejeżdżał. I, i tak za dziesięć minut muszę wstawać. Za godzinę dokładnie mm, Roberto planuje wyjeżdżać. Trochę dzisiaj wyjedziemy niezgodnie z prawem, <laughs> bo on może jeździć od szóstej aż do zachodu słońca. Bieram namiot. Roberto jeszcze nie wstał, a mamy za dziesięć minut jechać. Pierwszy samochód tamten jego, ten biały. A tutaj jakiś ziomek transportujący traktory. Stacja ma nawet zasilanie energią słoneczną, więc jestem w szoku.
Mimo że Mały Książę, bohater jednej z najcenniejszych dla mnie książek, uwielbiał zachody słońca, dla mnie nie ma pory dnia, która równałaby się ze wschodem. Zwłaszcza tym w Brazylii, kiedy kolory zmieniają się z minuty na minutę, a światło powoli rozprasza mrok. Niemal pustą trasą mkniemy przed siebie. Czasem rozmawiamy, a czasem po prostu milczymy. Kiedy dopada mnie zmęczenie, kładę się na łóżku za fotelami, przykrywam kocem i zasypiam. Choć zgodnie z przepisami nie powinno się spać w trakcie jazdy, ani ja, ani Roberto nie przejmujemy się tym zbytnio. Sam dźwięk pracy silnika działa na mnie jak kołysanka. I tak właśnie wygląda nasza podróż.